Dwunasty tom, czwartego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wytrwałość i stałość w czynieniu dobra sprawia, że łaska jest bezpieczna i prowadzi do wielkiej świętości. Trwając w swoim zwyczajowym stanie, skarżyłam się Jezusowi na mój biedny stan. On zaś powiedział do mnie: Córko moja, odwagi, nie zmieniaj niczego w swoim życiu. Wytrwałość jest największą cnotą i rodzi heroizm. Jest prawie niemożliwe, aby wytrwały człowiek nie był wielkim świętym, co więcej, kiedy powtarza swoje czyny, tworzy dwie poprzeczki, jedną po prawej, a drugą po lewej stronie, które są dla niego podporą i ochroną. Kiedy ponawia swoje czyny, tworzy w sobie źródło nowej i rosnącej miłości. Wytrwałość wzmacnia łaskę i umieszcza na niej pieczęć ostatecznej wytrwałości. Twój Jezus nie obawia się, że Jego łaski mogą być bezskuteczne i dlatego przelewa je strumieniami na duszę, która jest wytrwała. Nie można natomiast liczyć na duszę, która dzisiaj pracuje, a jutro nie, która raz czyni dobro, a drugi raz nie. Nie będzie miała żadnego oparcia i raz zostanie wrzucona w jedno miejsce, a raz w drugie. Umrze z głodu, ponieważ nie będzie miała źródła wytrwałości, które zradza miłość. Łaska będzie obawiała się na nią wylać, ponieważ nadużyje ją i wykorzysta, aby mnie znieważyć.